Mam tutaj już parkour gotowy. I konia też. Więc musimy konie zaprowadzić i poćwiczyć. I poćwiczyć z nami przez przeszkody. No nie obejdzie się bez bacika oczywiście, bo Firefly jest taka uparta. Wyciągamy. Sobie z nią tutaj wstępuję i zaraz z nią wchodzę i będziemy przez przeszkody skakać. No i wsiadłam i ma bardzo taki mięciutki dotyk. Chyba ktoś ją ostatnio czesał. No i już sobie kusujemy tutaj. I zaraz będziemy już galopować. Intensywne klepanko. Mojego hobby horsa nazywa się Mietek. Tutaj jest. I na nim w kolejnym shorcie też będę galopować. Challenge, bo dzisiaj obiecałam wam. Bez bacika. Niestety. Pa, pa, baciku. Odprowadzam Firefly. Intensywne patrzonko, ile mam czasu jeszcze. Chodź Mietek, bierzemy cię. To jest spokojny patyk, znaczy koń. Side eye. Criminal Offensive Side eye. Możemy sobie tylko przez krzyżaka, no możemy przez tą wielką jeszcze. Intensywne patrzenie się. Rar. Criminal Offensive Side eye. Kus. O Boże. Żyjesz? Żyjecie? Halo? Halo, żyjecie? Oddaj mamie telefon, mam zakaz na nagrywanie. Więc to moje ostatnie słowa. Pa, pa. Muszę oddać, bo mamie rozwaliłam tym patykiem telefon, tak odbiłam. Widzieliście powtórkę przed chwilą. Przed chwilą. Więc pa!